W Hopowie zawsze była dbanie o jakąś kulturę. Jako młodzi ludzie oni odgrywali sceny na świetlicy, teatry tworzyli, także ta dusza artystyczna to od, już od samego dziecka, można powiedzieć, tam gdzieś była taka już taka wykreowana, nie?
Teatry były.
Jak ja po prostu tutaj do, do tej rodziny wstąpiłem, to po prostu już zespół, właściwie ten, ten stary podstawowy zespół przestał istnieć, ale z opowiadań tam teścia, jak to było, jak, jak to się tutaj działo, to po prostu tyle, co pamiętam, zawsze mówię, że ten zespół powstał w osiemdziesiątym chyba bodajże piątym roku. Po prostu pewna grupa przyjaciół, znajomych z samego Hopowa i nie tylko zaczęli się spotykać, potem dołączyli już później odpowiedni ludzie, którzy zajmowali się choreografią, odpowiednią muzyką.
Muzyką.
I ten zespół zaczął nabierać takiego pełnego takiego wymiaru już właściwie można powiedzieć już nie tylko lokalnego takiego, tylko wchodził na arenę krajową, a już też na koncerty międzynarodowe. Także występowali w różnych miejscach, jak Estonia, Szwecja, no wszędzie, gdzie tylko były jakieś zaproszenia, jakieś to po prostu ten zespół działał.
Estonia, Szwecja.
Wracając do instrumentów, właśnie ten zespół zaczął funkcjonować jako tylko śpiew i taniec, ale brakowało tej takiego brzmienia tego. No i wtedy teściu patrzy, no przydałoby się, żebyśmy kapelę stworzyli, nie? No i skąd tu teraz wziąć takie instrumenty do tej kapeli, żeby było to wiarygodne, żeby to było wszystko tak jak należy, żeby to wyglądało, że to jest kaszubski zespół taneczny. Zaczął szukać, żeby może gdzieś kupić, nie kupić. No, to trzeba coś zrobić samemu. No też nigdy tego nie robił, że pojechał do muzeum w Kartuzach i tam oglądał pierwsze instrumenty. Właśnie zobaczył tam skrzypce diabelskie, burczybasa, bazunę i tak dalej, i tak dalej. No to tak popatrzył, mówił, no jo, no tak, trzy rzeczy, to ja chyba sam zrobię, nie? I tak powolutku, powolutku popatrzył, popatrzył, przyjechał do domu, przemyślał to wszystko i pierwszy instrument zrobił, potem drugi zrobił, na potrzeby właśnie zespołu. To były takie pierwsze jego instrumenty, które zaczął tworzyć na, na potrzeby zespołu. A moja y, droga tak troszeczkę też przez takie zakrętasy.
Zawsze obserwowałem też, no tam jak teściu budował kolejny instrument i tak obserwowałem czasami w tym też tam w jakimś stopniu pomagałem mu chociażby, żeby to przestawić, ustawić, no ale obserwując, jak on to buduje, jak on w to wkłada pasję, jak o tym opowiada i jak to widzi, jak to, jak to wszystko, te, te, te emocje tak po prostu zaczęły mi się też udzielać na mnie, nie? No i później tak obserwując troszeczkę, jak to wygląda, no zacząłem powoli sobie w duchu myśleć, może bym kiedyś też może tak coś w tym kierunku zaczął rzeźbić, nie? No ja tylko, tylko robię skrzypce diabelskie. Chodzi na razie, na razie przygotowuję się po prostu, tylko robię głównie, głównie skupiam uwagę na skrzypcach diabelskich, które buduję już tak jak gdyby pod siebie, po prostu, żeby one były tylko i wyłącznie ze mną utożsamiane.
Na razie. No.
Po prostu, bo troszeczkę też jestem taki, może takim buntownikiem wewnętrznie, że słyszę, że tamtego nie można, tamtego, bo tak to jest niezgodne z jakimś tam stylem, ale ja po prostu stwierdzam, że za trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat to się będzie mówił, no ale to był ten facet, który to zrobił i, i tak za po sobie taki zostawił ślad. Ja po prostu chcę być inny troszeczkę też w tym, co robię, nie? Od czego się zaczęło, od czego się zaczęło moja ta przygoda z tymi skrzypcami? No to jest troszeczkę taka e, e, historia trochę dziwna, bo e, w ostatnim roku życia mojego e, teścia Jerzego Walkusza e, poprosiłem go, żeby mi zrobił po prostu na urodziny takie skrzypce diabelskie, nie? No ale on troszeczkę nam chorował, nikt tam się nie spodziewał, że nas w tym roku, w tym roku, co ja sobie wymyśliłem, że, że on nagle nas opuści, nie? A w międzyczasie mnie tam prosił i mówi, ale jak chcesz, żebym ci je zrobił, to ja ci tutaj dam deski, wytniesz mi te y, kształty tych skrzypiec, powycinasz, nie? To daj mi te wszystkie, ja wytnę i będziesz już miał na zapas, nie będziesz musiał się męczyć z tym wycinaniem. Mówi, no bo to mówi, to jest taki wysiłek duży. Za dwa dni mu przyniosłem te wszystkie deski, a on do mnie mówi, ale miałeś mi jedną przynieść, a te pozostałe miałeś zostawić sobie, nie? Ja mówię, ale co sobie? No będziesz ty będziesz robił, nie? A ja mówię, nie, ja nie, bo jeszcze nie wiem, czy będę robił, ale nie, taki wystraszony, mówię, nie, nie będę robił, nie? Nie, nie? No i przyniósł i tego, mówi, tu masz ten obiecany instrument i powiedział tak, mówi, to, to masz ten, a te następne to będziesz ty po mnie robił, nie? No i tak potem, jak po jego, mówię, odejściu, zrobiło się tak pusto. Jeden rok minął, potem, no i tak potem z... przyszło nam tutaj razem ze szwagrem Witkiem Myślę, coś tu musimy robić przecież. Trochę ty masz talentu, trochę ja mam talentu, może te talenty jakoś podzielimy.
Przejąć to. Się podzieliliśmy.
No to żeśmy się tak podzielili, tak. Ja diabły,
No ja parłaczki, burczybasy.
parłaczki, burczybasy. No i tutaj tak już
I tak poszło wtedy już. No, że ja tutaj też lubię w drewnie bardzo tutaj dłubać też. Mnie pociągało zawsze drewno. W ogóle zapach drewna nawet, tak, to to jest już naprawdę takie niesamowite. Mój ojciec był stolarzem, brat stolarzem, syn jest stolarzem, także <laughs> gdzieś tam w tych genach coś jest. Z takiego do, pociąg do tego drewna, tak.
się zaczęliśmy intensywnie pracować po nocach.
On w swoim warsztacie, ja w swoim tutaj, tak, no i, i szukaliśmy drewna i tak dalej, żeby to jakoś z czymś się pokazać, tak, żeby nie było tam, że, że nic nie mamy.
No najgorzej było zdobycie materiału, tak? Jedno jest pewne, że troszeczkę tam w stolicy troszeczkę niektórzy nie rozumieli tego instrumentu jako skrzypce diabelskie, bo, bo, bo to jest instrument perkusyjny, bo tylko to jest instrument perkusyjny i tylko, tylko do wystukiwania, robienia hałasu talerzami, pukając kijkiem, tym, tym, tym smyczkiem takim jak gdyby, żeby rytm był i parłaczka też.
No instrument perkusyjny, tak, typowo melodii żadnym na się nie wygra, tak, no, no i się pytali właśnie. Żeby ten rytm Podobnie jak parłaczka, tak samo, to jest kit pasterski tak zwany. Kiedyś tam był do, do paśli owce, tak, i czy tam bydło, to robili hałas właśnie, żeby gdzieś tam przegonić to, gdzie, gdzie to miało iść to bydło, tak, a no tak samo tutaj te skrzypce, tak, tutaj co są za nami widać, to samo znaczenie miały, nie? A burczybas to też hałasu narobi, tak? No to jest z końskim ogonem i yy, można i łańcuchem ciągnąć, tak, można koński ogon polewać wodą, tak, który też wydaje taki dźwięk specyficzny.
Taki specyficzny dźwięk, niepowtarzalny taki.
To niepowtarzalny, każdy też jest inny, bo, bo...
Generalnie chyba nie ma instrumentu, który by go miał jak możliwość go, tego dźwięku podrobić.
Nie, nie. A to zależy ilość włosa, jaki włos i tak dalej, tak. Jak jest tłusty włos, też się nie zagra, tak. Musi być czysta ręka, tak, i włos nieraz musi być wyprany, tak, to się mówi. I, i wtedy on gra, ma brzmienie, tak.
I zawsze.
No więc potrzebne są odpowiednie drewno wysezonowane, najlepiej świerk albo sosna. Powinno najlepiej parę lat poleżeć to w suchym miejscu przewiewnym. To jest właśnie szkoła Jerzego Walkusza, tak? Jest ona trudniejsza od tej drugiej, której za chwilę tam zaprezentuję. Drąży się ręcznie. Ja tutaj używam już, się przyznam, mechanicznych takich narzędzi, tak? Ale drąży się, o, nawet tutaj sam wypadł ten rdzeń tutaj ze środka, tak? I do takiego etapu, że ścianka po prostu później zostaje na półtora do dwóch centymetrów. Jest ona bardzo cieniutka i od tego zależy dźwięk właśnie Później, jak, jeżeli się gra tak, jak założymy ten ogon, który wydostaje się z tego instrumentu, tak? Jest bardzo delikatny. Lubi to często pękać, tak? Także to przychodzą później takie jeszcze obręcze metalowe, które zaciskają, o tak jak tutaj widzimy na gotowym, które trzymają to, tak? Żeby to się nie rozpadło. Z jednej strony zakłada się skórę, a z drugiej denko jest drewniane. Najczęściej sklejkę się tutaj stosuje, bo ona jest najbardziej wytrzymała, tak? No i druga szkoła tutaj jest właśnie na zasadzie sklepek. Jest to taki etap, no trochę szybciej to się robi, po prostu zależy jaki instrument chcemy, jakiej wielkości, taki jaki ma być, tak? Później robimy półokrągłe takie, to wszystko na wyżynarce się robi, to już mechaniczne urządzenie się, to już nie jest taka ręczna praca jak tutaj przy, przy teściu, przy tego Jerzego Walkusza tych instrumentach. Żeby te ścianki nie były za grube, wycinamy półokrągłe, żeby ta ścianka była cieniutka, tak? Bo wtedy też jest inny dźwięk. Jeżeli się gra, każdy też jest właśnie inny ten instrument, taki inny dźwięk wydaje. I robimy takie nacięcia, gdzie wchodzi właśnie, z jednej strony wchodzi yy, drewniane. Właśnie u teścia się stosowało skórę, a tutaj jest drewniane, tu gdzie ogon jest. Z drugiej strony jest założony łańcuch. Mo- dwie osoby mogą grać na takim instrumencie, tak? Z jednej strony ktoś ciągnie za łańcuch, a z tej ktoś ciągnie za ogon i jest polewany wodą, tak? Także to... Parłaczka to jest następny instrument taki perkusyjny też. Dawniej służył do wypasania owiec, innego bydła. Najlepiej zastosować do tego gałęzie z jarzębiny albo z orzecha. Jest on najbardziej podatny i jest bardzo giętki, którego można sobie kształtować jak się chce, ale tylko jak jest świeży, tak? Bo później to już po prostu się łamie. Tak ten kształt się utrzymuje już, tak? Wtedy możemy później już dalej stosować na przykład nakładanie blaszek, które wcześniej trzeba no, ze zwykłej blachy pociąć. On tam się ma nieraz na złomie, może być ocynk, może być malowana blacha. Z blachy wycinamy kółka, większe, mniejsze. Wyginamy je na różne takie kształty tutaj, żeby po złożeniu wtedy im więcej tych blaszek jest, też ten dźwięk też jest wtedy bardziej może intensywny albo mniej. O, tutaj już mam taki gotowy. Nakładamy na jedną i na drugą. Tutaj jest zespolone z sznurkiem związane i zabezpieczone to jest y, najlepiej klej Wikol. On się robi wtedy taki sztywny, twardy.
Zaczynam budować skrzypce diabelskie. Wybieram klocek, jakiś klocek lip, lipy. O, powiedzmy jakiś, jakiś taki kawałek jakiegoś kloca. Ucinam go w poprzek i zaczynam sobie oglądać z każdej strony, jak, jaki chcę zrobić mu tam ten wygląd tej jego, tego, tego jego japy całej. I przykładowo tutaj tego tak, jak całego tak już wystrugam. Potem go całego maluję na czarno, żeby już, już po prostu farba go wchłonęła. Potem dorabiam kijek, dopasowuję, w którym miejscu ma być ta głowa, żeby ona całość przeszła do samego dołu, nie? Deseczkę też wycinam wcześniej. Maluję, maluję najpierw te wszystkie wzory. Jak już jest wszystko polakierowane, to całościowo jest y, potem ozdobione takimi wstążkami, tak jak tutaj mamy w tym, tym powiedzmy tutaj już gotowym. Zresztą to jest mój numer jeden, który robiłem. To jest numer jeden, a to jest numer ostatni Jerzego Walkusza, który dostałem. Także troszeczkę miałem możliwość od niego podpatrzeć, są bardzo podobne. Do tego jeszcze jest zamontowany taki kijek, który jest, e, niby to jest smyczek, ale to w zasadzie jest kijek, który służy do nam do, e, do grania, nie? Tam jeszcze rozwinąć.